O fuck, w tamtym odcinku naprawdę zjebałem,
On your guard, men.
bo tak trochę dupa, iż tudzież albowiem, no, bo <laughs> 25 minut było na liczniku, a ja wyłączyłem stoper.
Only say the word.
Więc dupa. Dłużej się będzie wrzucał jebany.
Engage the enemy.
Za zakon jeździ Dziro. Konie! Wio. I jedziemy jak gdyby nigdy nic.
All clear.
All clear. Go fuck yourself. Co? Wyłaź te koła, Zdziro. Już Rumun chciał mi koło zajebać. Widać, że Rumuny. A, te Rumuny, Rumuny, wszędzie Rumuny. Praise the Lord. Siema, koniu.
Evening, gentlemen.
State your business.
Delivery for Silas.
Go on then.
Yeah! Ten papała nas wpuściła, zaraz umrze.
See, I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Let her go.
We should give us away.
No, she won't.
What's the plan?
Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies.
Z mojej ręki, Zdziro.
When you're ready to strike.
Ta la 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 la, jestem asasynem, jestem zajebistą. Ukrytym ostrzem. I jala. Tararararara. Mam przebranie, jestem zajebisty. Praise the Lord. Praise the Lord. No chyba ci coś pojebało. No właśnie. You have been detected. Fuck you. Ah, go fuck yourself. Fuck this, bitch. It's not fair. I tararararara, biegnę. Biegnę, bo jestem zajebistą. Skillet emergency. Dobra, powoli. Spokojnie, jestem tu służbowo. Fuck you. Praise the Lord. Shit, shit, shit. Chill out, man. Tylko chodzę po słupach. To jest w zupełności normalne zachowanie takiego żołnierza jak ja. O chuj ci chodzi, co? Kurwa, problem? Zajebać cię? Zajebać ci? Wyjebać ci z bani? Wyjebać ci z bani? O co tobie chodzi, ziom? Nie mogę cię tu zabić, bo cię będzie widać cię. Fast walk. Walk. Nie walk. Walk. Tu już mogę, tu nikt nie widzi.
Chodź, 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 jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Coś kurwa jeszcze, zdziro. Więc stul pysk, proszę cię. I to jest. Brakuje mi trochę tego, jak to było w. O, jestem w krzakach. Chowam się w krzakach. Jestem zajebisty. Free. Tego, co było w Dishonored, czyli po cichym zabiciu od razu można kogoś złapać. Tego mi brakuje. Ale la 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 la, twoja stara. Tak. Stwierdzono ostatnio, że obraza twoja stara jest strasznie mainstreamowa. Co mnie wszyscy kurwa wykrywają od razu. Praise the Lord. A to kapitani mnie wykrywają, kurwa. Jestem w krzakach, jestem Zdzireksem, nie widzisz mnie. <laughs> Ciota. We'll be free, fuck you. Piąchą zdjąłem kłudę. Skoro ja pięścią ją zdjąłem, to on nie mógł tego zrobić czołem. Nie wiem, zgaduję. Praise the Lord. Fuck this. Skaczę po kamieniach, jestem zajebisty po prostu, a nie nienormalny. Okej. Fuck. Fuck, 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 fuck. No co za cwel! Ty cwelu. Boję się, że zaraz będzie detected. Zjebie misję. Wbijaj szybko, to mnie nie zauważy. Dobrze. Tych mógłbym zajebolać, ale nie chcę. Kurwa, kolejny kapitan. Ci kapitanowie są chujowi, bo mnie widzą, wykrywają mnie. Dobra, teraz szybko. Nie broń! Ciało! Kurwa. Dobra, jebać to, nieważne. Wyłaź. Chciałem podnieść ciało, ale dobra. To kto lubi. Yo.
An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free! It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first we clean up this mess!
Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood?
Understand? No, go fuck yourself. Obaj wyglądają tak samo, to jest pojebane. Jebana armia klonów! Wyjmij miecz! I to było będą strzelać! Kurwa! Press A to use. Aha, mogę użyć go do zajebolania, dobra. Wyjmij miecz, to po pierwsze. Żeby... Yeah! Jednak te walki teraz są bardziej efektowne. Jeśli chodzi o to bronienie się przed atakami, na przykład właśnie od tyłu ktoś chce nas zaatakować, a my mu się nie dajemy. To jest jednak bardziej efektowne. Może nie efektywne, ale efektowne na pewno. Że powiedzmy ktoś chce nas od tyłu zaatakować, a my mu się nie dajemy. Praise the Lord. Czy te zajebole będą mnie bić? Bedo, jak zwykle. Zajebola, zajebola. Patrzcie. Po prostu te... O fuck! A dostałem salwą. Fuck, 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 fuck. Dostałem salwą. Fuck, no zaraz umrę! Umieram? Dobra, spierdalam, nie umieram. O fuck! Kurwa! Umarłem. Fuck! Gdzie był check? Gdzie był checkpoint? Od początku ja pierdoleks. Puść tego sukinsyna i nadupcamy! A ładnie ten przycisk. Fuck you. Nie masz głowy. Praise the Lord! Take this! Taralalalalalalalala. Zajebola, zajebola. Izabela, dziwko! A. No bierz! Kurwa! Gdzie jesteś, chuju? Wracaj tu. No mercy! O, od tyłu, pięknie, you. Jeden po drugim teraz. Giń! Żebym ci rozciął szyję, jak mi przykro.
Ta walka jest efektowna, no zajebiście. Walka, pomimo to, że jest troszkę uproszczona od poprzedniej części, to jest przyjemniejsza. No taki chuj. A cię zaraz dojadę, Zdziro. Coś jeszcze byś chciał? Pudło. Eat this. This, not me. Screw this. Fuck this! To jest dobre. YOLO, man. Bla, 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 tępe chuje, pudło, nie traficie. O, fuck, trafili. No to pojebało. Eat this.
Benjamin! Kill the intruder!
Glad to have you with us. I could use some help.
The Order stands united.
O, już padł. <laughs> Sorry.
Who are you?
Name's Haytham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted.
I made a promise to you, Cyrus. One I intend to keep.
Dobrze, headshot, suko. Sekundę, dostałem SMS-a. Tylko nie mogę znowu.
What happens now? We wait. Though not for very long, I suspect.
Fuck yeah, dostałem osiągnięcie. Action completed. Yeah. No Jezu, nie mam pełnej synchronizacji. Ne, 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 ne. Straszne. Posikam się z radości. Kończyłem sekwencję chyba. Prawdopodobnie.
It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity.
Kurwa, łe! Lubię telefon.
I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence. My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I'll have my answers.
Mówię nie ruszając ustami, to jest zajebiste.
So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin.
My finally, fuck. Kurwa, wyłączyłem stoper niechcący, ja jebie. Muszę 2 minuty przed tym skończyć. Boston. 1755 rok. Sekwencja numer 3. Mamy zimę. Zajebiście. Zajebiście. Po prostu zajebiście. Ten odcinek może być trochę krótszy niż inne, bo nie! Bo wyłączyłem stoper niechcący i nie wiem, która jest godzina. Znaczy nie wiem już ile już minęło, a nie chce mi się robić cięcia. No kurwa.
Hello, Charles. Any luck finding our mystery woman?
Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington.
Well, then that's where we'll begin our search. I'll meet you there.
No już chciałem wyłączyć mikrofon, ale dobra. Nadupcamy! Na koniu? Nie. Na piechotę! Wyjazd, suko. Nienawidzę cię. Zsiesz pałę. A to swoją drogą. No, wow, ja klikam do... Wcześniej trzeba by przemieścić się w tamtą stronę. A teraz... On sam to robi. Fuck this. Go fuck yourself. 50 klatek w Bostonie, kurwa. 60, dobra, niech będzie. 70, 60, 60. Nie jest źle. Ważne. Dla was to i tak nie ma za dużej różnicy, jeśli klatki nie spadną poniżej 30, bo ja i tak zgrywam to wszystko do 30. Wow, 44, fuck. Ja to i tak zgrywam do 30 klatek na sekundę dla YouTube'a, ale dla mnie, no teraz jak spadło do 45, to było dla mnie odczuwalne, że gra mi haczy. No ponieważ tak, no bo tak czuję i tyle. Chuj dupa cycki, ja to czuję. Dla niektórych na przykład w FPS-ach nie ma różnicy między 30 klatkami a 60, a dla mnie jest miażdżąca. Ja bym nie potrafił grać w jakiegoś FPS-a w 30 klatkach na sekundę. Bo bym czuł, że ta gra nie chodzi tak płynnie, jakby mogła, jakby powinna, o. Więc no, <laughs> sorry, ale takie jest życie, sorry, muszę włączyć znowu stoper. Kurwa, no, nie wyłączył się, prawda? Chwila. Wait, gdzie jest ustawienie? Nie, nie ustawienia. Sprzęty. Stoper jest tam. 14,5 minuty ja mam nastawione, nie wiem, ile jest u was. Dlatego zakończę 2 minuty, czyli to będzie 18. Tak będzie najlepiej. Jumping over. B? Nie wiem, co robi B, ale chuj z tym. Na górę. Tu, tu, tu.
Yeah, like a boss. Fuck it! Nie! Au, fuck, to bolało. Fuck this. Tępe chuje. Jump. Ja chcę już grać asasynem, no. Mieć tą zajebistą moją asasyńską zbroję, zajebistą no, yo. Mapa. Ja jebie, jak daleko! Ale dobra, już przebyłem taką trasę, że to tam mi teraz to pierdoli. Mogłem wziąć konia. To by nie był głupi pomysł. Telefon mi się zaraz rozładuje, ale chuj z tym. <laughs> Dobra. A, dostałem już trzeciego maila podczas nagrywania, what the fuck. Bo jak jest taki dźwięk, to znaczy, że dostałem maila. Bardzo przydatny, szczerze mówiąc. Bo właśnie jak sobie w coś gram na przykład, albo nie wiem, gadam z kimś i słyszę taki dźwięk fajny, śmieszny, to wtedy wiem, że dostałem maila. W ogóle bardzo fajny skrót ten, bo ja wcześniej korzystałem, że miałem w oddzielnej karcie miałem otworzonego maila, Gmaila po prostu i tyle. I tak było cały czas, a się wycwaniłem i wgrałem sobie apkę do tego. Wgrałem sobie apkę do Chroma, która mi właśnie daje, kurweksy, która mi właśnie daje różne skróty, na przykład do Facebooka był też skrót, że jakieś powiadomienia czy coś, to tam się wyświetla, że dostałem, albo ktoś napisał, albo coś w tym stylu. I do Chroma sobie właśnie coś takiego śmiesznego ściągnąłem. Na początku miałem taką, że po prostu wyświetlało mi, że jest mail. Teraz właśnie jest z dźwiękiem. Jeszcze mogłem sobie włączyć powiadomienie głosowe, coś takiego. You have new images. Messages. Images, kurwa, zdjęcie nowe. Yeah! Tak, to jest to. Jak, <laughs> widzieliście, jakby się zespawnowali, tak jeb, wszyscy w tym samym momencie spadli. What the fuck. Jej. Strasznie długie odległość, fuck it. No ale to już tu przynajmniej tyle. Przynajmniej tyle dobrze. Jalla, jalla, jalla. Tak, chcę. Muszę, nie mam wyboru. Dobra. Tararararara. <laughs> Jak daleko muszę dotrzeć? No fuck. No chyba ci pojebało. Dobra, wiecie co, w tym momencie zakończę ten odcinek, bo jest już u mnie na stoperze jest 18, a nie wiem ile jest u was, więc dzięki, ten będzie trochę krótszy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa.